Pod koniec lipca 2025 roku odkrycie niepokojącego manuskryptu ponownie wzbudziło globalne zainteresowanie proroctwami Nostradamusa. Dokument, wcześniej nieznany, został ujawniony przez francuskich badaczy we współpracy z polskimi historykami. Zawierał niepublikowane interpretacje centurii, które zdawały się wskazywać bezpośrednio na wydarzenia związane z Polską. Znaleziony w zapomnianej bibliotece pod Lyonem, manuskrypt zawierał marginalne notatki ucznia Nostradamusa, sugerujące, że rok 2025 będzie czasem i duchowej, i terytorialnej rekonfiguracji w sercu Europy. Wśród zakodowanych nazw wielokrotnie pojawiała się wzmianka o i ludzie Białego Orła, narodowym symbolu Polski. Odkrycie wywołało poruszenie w Warszawie. W obliczu napiętej sytuacji politycznej, debat o suwerenności, sojuszach wojskowych i tożsamości kulturowej, myśl, że Nostradamus przewidział centralną rolę Polski w cyklu globalnych przemian, wzbudziła zarówno fascynację, jak i lęk. Eksperci od ezoteryki i historii średniowiecznej zaczęli organizować improwizowane konferencje, próbując rozszyfrować wersety mówiące o tronie przesuniętym na północ, płomieniu odradzającym się wśród sosen i ludzie niosącym krzyż i błyskawice. W mediach społecznościowych temat szybko zyskał popularność. Polscy influencerzy duchowi zaczęli publikować filmy interpretujące wersety jako wezwanie do narodowego przebudzenia. Jedni widzieli w słowach Nostradamusa proroctwo o powrocie Polski do roli duchowego lidera Europy, inni ostrzegali przed możliwymi konfliktami granicznymi i migracyjnymi. Napięcie wzrosło, gdy grupa archeologów ogłosiła odkrycie starożytnego symbolu wykutego w kamieniu w Tatrach, który zdawał się odpowiadać jednemu z rysunków znalezionych w manuskrypcie. Międzynarodowe media zaczęły intensywnie relacjonować zjawisko. Brytyjskie i niemieckie gazety publikowały artykuły zastanawiające się, czy Polska stanie się epicentrum nowej fali ruchów nacjonalistycznych lub duchowych. Tymczasem polscy przywódcy religijni apelowali o spokój, przypominając, że proroctwa Nostradamusa zawsze były niejednoznaczne i podatne na różne interpretacje. Ale niepokój nie ustępował. W Krakowie zorganizowano czuwanie młodych ludzi, którzy wierzyli, że żyją na początku epoki przepowiedzianej wieki temu. Zebrali się przed Bazyliką Mariacką, śpiewając pieśni i czytając wersety centurii na głos. Polski rząd próbował zminimalizować wpływ rewelacji. W oficjalnym komunikacie Ministerstwo Kultury stwierdziło, że i proroctwa Nostradamusa należy traktować jako część europejskiego dziedzictwa literackiego, a nie jako przewodniki do podejmowania decyzji politycznych czy społecznych.
Jednak za kulisami źródła wskazywały, że władze uważnie monitorują rozwój wydarzeń, zwłaszcza po doniesieniach o grupach paramilitarnych, które zaczęły się organizować na terenach wiejskich, inspirowane apokaliptyczną interpretacją przepowiedni. Pierwsza część kończy się potężnym obrazem. Burza formuje się nad mazurskimi polami, podczas gdy stary mnich samotnie kroczy pośród ruin opuszczonego klasztoru, trzymając w rękach zniszczoną księgę. Zatrzymuje się przed kamiennym krzyżem i szepcze: Nadszedł czas, jak było zapisane. Kamera powoli oddala się, ukazując ciężkie niebo i odległy dźwięk dzwonów. W miarę jak sierpień posuwał się naprzód, atmosfera w Polsce stawała się coraz bardziej napięta. Nie tylko z powodu burz, które nawiedzały kraj z niezwykłą częstotliwością, ale także przez zbiorowe poczucie, że coś się zbliża, coś, czego nie da się nazwać, ale co wszyscy czuli. Gazety zaczęły donosić o dziwnych zjawiskach, światłach na niebie nad Śląskiem, podziemnych dźwiękach w lasach Białowieży i serii wspólnych snów mieszkańców małych wiosek, w których pojawiała się zakapturzona postać wskazująca na wschód. Badacze proroctw Nostradamusa wrócili do manuskryptu ujawnionego w lipcu i odnaleźli fragment, który zdawał się odnosić do tych wydarzeń. Gdy krąg ognia otworzy się w pradawnym borze, strażnicy czasu przebudzą się. Wyrażenie krąg ognia interpretowano na różne sposoby. Jedni widzieli w nim odniesienie do starosłowiańskiego rytuału ochronnego, odprawianego wokół ognisk podczas przesilenia. Inni sugerowali, że chodzi o sieć świętych miejsc rozsianych po Polsce, połączonych niewidzialnymi liniami energetycznymi. Grupa badaczy z Uniwersytetu Jagiellońskiego rozpoczęła ekspedycję, by zmapować te punkty, łącząc dane historyczne z współrzędnymi astronomicznymi. Wyniki były zaskakujące. Seria kapliczek i ruin, widziana z lotu ptaka, tworzyła niemal idealny okrąg, którego centrum znajdowało się w pobliżu Łysej Góry, góry od wieków kojarzonej z rytuałami pogańskimi i chrześcijańskimi. Tymczasem w Gdańsku grupa młodych artystów zaczęła tworzyć murale inspirowane centuriami Nostradamusa. Jeden z nich przedstawiał kobietę o ognistych oczach, trzymającą otwartą księgę, otoczoną symbolami łączącymi ikonografię chrześcijańską i słowiańską. Obraz szybko zyskał popularność i był interpretowany przez wielu jako posłanka nowego cyklu, wspomniana w jednym z wersów manuskryptu. Przybędzie z nad morza, słowami, które palą, i oczami, które widzą to, co było i to, co będzie. Kobieta z muralu zaczęła być nazywana i strażniczką i stała się symbolem oporu i nadziei dla tych, którzy wierzyli, że Polska ma do odegrania przepowiedzianą rolę. Na scenie politycznej echa proroctw zaczęły wpływać na przemówienia. Niektórzy parlamentarzyści cytowali Nostradamusa podczas obrad, sugerując, że kraj powinien przygotować się na i zmianę paradygmatu.
Jeden z senatorów zaproponował utworzenie specjalnego komitetu do badania kulturowych i społecznych skutków objawień. Opozycja zareagowała sceptycznie, oskarżając rząd o szerzenie zabobonów zamiast zajmowania się realnymi problemami kraju. Jednak społeczeństwo wydawało się podzielone. W Poznaniu odbył się marsz, który zgromadził tysiące osób ubranych na biało, niosących starożytne symbole i śpiewających pieśni w łacinie i staropolszczyźnie. Wierzyli, że aktywują ich ścieżki strażników, duchową sieć, która miała chronić Polskę przed nadchodzącymi wyzwaniami. Równolegle do tych wydarzeń doszło do wycieku serii tajnych dokumentów do prasy, ujawniających, że europejskie agencje wywiadowcze uważnie monitorują zjawisko. Niemiecki raport wspominał o nietypowych ruchach energetycznych w regionie Karpat i sugerował, że elementy symboliczne są wykorzystywane do mobilizacji ludności wokół narracji proroczych. Watykan zachował milczenie, ale źródła wskazywały, że teologowie przeglądają dawne teksty w poszukiwaniu powiązań między proroctwami Nostradamusa a mistycznymi wizjami polskich świętych, takich jak Faustyna Kowalska. Druga część kończy się intensywną sceną. Na polanie w Lesie Białowieskim grupa ludzi w ciszy obserwuje formację kamieni, która emituje delikatne niebieskie światło. W centrum starsza kobieta kładzie pergamin na prowizorycznym ołtarzu i mówi: Nadszedł czas strażników. Niech orzeł wzleci wysoko. Kamera unosi się, ukazując ogrom lasu i gwiaździste niebo, podczas gdy zaczyna rozbrzmiewać pradawna melodia. Wrzesień nadszedł z dziwną ciszą. Ulice Warszawy były spokojniejsze niż zwykle, jakby miasto czekało na coś, czego jeszcze nie potrafiło nazwać. Wydarzenia z poprzednich tygodni uczyniły z Polski epicentrum spekulacji mistycznych, geopolitycznych i duchowych. I właśnie w tym napiętym klimacie pojawiło się nowe objawienie. Trzy różne miejsca w Polsce, zamek w Malborku, krypta katedry na Wawelu oraz jaskinie w Niedzicy, zaczęto nazywać portalami przez badaczy, którzy odkryli podobne inskrypcje w każdym z nich, wszystkie odnoszące się do tajemniczego wersetu z centurii. Trzy kamienie strzegą tajemnicy sądu. Gdy zostaną wyrównane, północ zostanie zważona i osądzona. Wyrażenie „sąd północy” wywołało poruszenie. Jedni interpretowali je jako bezpośrednie odniesienie do Polski, położonej w północnej części Europy Środkowej, inni sugerowali, że chodzi o duchową ocenę całego kontynentu, z Polską jako symboliczną wagą. Teoria zyskała na sile, gdy grupa lingwistów odkryła, że symbole znalezione w trzech lokalizacjach tworzą sekwencję, która po odszyfrowaniu ujawniała datę 22 października roku 2025 roku. Data ta zaczęła być postrzegana jako możliwy punkt zwrotny, a wielu zaczęło się do niej przygotowywać, jakby miała oznaczać początek nowego cyklu.
Równocześnie przywódcy duchowi różnych tradycji zaczęli spotykać się w tajemnicy. W Toruniu odbyło się spotkanie, w którym uczestniczyli przedstawiciele Kościoła katolickiego, tradycji słowiańskiej, chasydyzmu oraz europejskich zakonów ezoterycznych. Celem było omówienie znaczenia proroctw i znalezienie wspólnej interpretacji, która mogłaby poprowadzić kraj w obliczu nadchodzących wydarzeń. Spotkanie utrzymano w tajemnicy, ale wyciekły zdjęcia przedstawiające krąg osób w białych szatach, trzymających starożytne przedmioty i śpiewających w zapomnianych językach. Jeden z uczestników, w anonimowym wywiadzie, powiedział: stoimy przed cyklem, który wykracza poza politykę i religię. Polska jest lustrem. Świat zobaczy w nim odbicie własnej duszy. Tymczasem rząd polski zmagał się z kryzysem wewnętrznym. Rosła presja społeczna, by udzielić odpowiedzi, a opozycja oskarżała władzę o bierność wobec wydarzeń. Powołano grupę naukowców do analizy zjawisk naturalnych, takich jak zmiana pola magnetycznego w określonych regionach oraz seria lekkich trzęsień ziemi, które zdawały się tworzyć wzór. Wyniki były niejednoznaczne, ale tajny raport wspominał o anomaliach, które wymykają się konwencjonalnym modelom. Międzynarodowe media zaczęły określać Polskę mianem i kraju na progu, miejsca, gdzie nauka, wiara i tajemnica splatają się w sposób bezprecedensowy. W Gdyni odbyła się konferencja poświęcona proroctwom, która zgromadziła myślicieli z całego świata. Wśród prelegentów była francuska historyczka, która przedstawiła nową interpretację centurii, sugerując, że Nostradamus zakodował nazwy polskich miast w swoich wersach, używając anagramów i odniesień mitologicznych. Według niej Kraków to serce, Warszawa to tarcza, a Gdańsk to echo. Publiczność zareagowała z niedowierzaniem, a teoria zaczęła krążyć jako możliwy klucz do zrozumienia roli Polski w proroczym scenariuszu. Trzecia część kulminuje symboliczną sceną. W chłodną noc trzy różne grupy gromadzą się jednocześnie w trzech portalach: Malborku, Wawelu i Niedzicy. Każda grupa zapala ogień i śpiewa inną pieśń, ale wszystkie kończą się tym samym zdaniem. Niech sąd będzie sprawiedliwy, niech północ się objawi. Kamera przełącza się między trzema miejscami, ukazując wzruszone twarze, aktywowane starożytne symbole i subtelną energię, która zdaje się łączyć punkty. Na niebie przelatuje spadająca gwiazda, a cisza ogarnia wszystko. Październik nadszedł z dziwną, niemal sakralną ciszą.
Data wyryta w inskrypcjach 22 października roku 2025 roku unosiła się nad Polską niczym świetlista mgła, oczekiwanie, którego nie można było nazwać, ale które wszyscy czuli. Miasta były spokojniejsze, pola bardziej skupione, a nawet zwierzęta zdawały się reagować w nietypowy sposób. W Zakopanem pasterze donosili, że stada odmawiały przejścia przez niektóre doliny. W Lublinie dzieci zaczęły rysować symbole przypominające te znalezione w portalach. A w Warszawie utrzymywała się uporczywa mgła, nawet w dni bezchmurne. Meteorolodzy nie potrafili wyjaśnić zjawiska, ale mistycy nazywali je i zasłoną. W przeddzień przepowiedzianej daty tysiące ludzi zgromadziło się na Łysej Górze, symbolicznym centrum trzech portali. Góra, od wieków owiana tajemnicą, stała się sceną spotkania, które łączyło wiarę, naukę, sztukę i pamięć przodków. Nie było liderów, tylko kręgi. Ludzie w różnym wieku, różnych religii i pochodzenia siedzieli w ciszy, czekając. O północy na niebie pojawiło się niebieskawe światło, tworząc łuk nad górą. Nie był to znany fenomen astronomiczny, a satelity zarejestrowały lekką zmianę pola elektromagnetycznego w regionie. Ale dla obecnych było to znak. W centrum kręgu kobieta, ta sama, która pojawiła się na muralach w Gdańsku, podeszła do starego kamienia i położyła na nim przedmiot owinięty w czerwony materiał. Gdy materiał został odsłonięty, ukazał się medalion z symbolem białego orła, otoczony słowiańskimi runami i łacińskimi inskrypcjami. Kobieta uniosła medalion i powiedziała: czas nie jest linią, jest lustrem, a dziś lustro się otwiera. Słowa rozbrzmiały, jakby wypowiedziane przez wiele głosów jednocześnie. Niektórzy płakali, inni się śmiali, a wielu po prostu zamknęło oczy, jakby słyszeli coś, co pochodziło z ich wnętrza. Tej nocy nie było trzęsień ziemi, wojen ani cudów widocznych gołym okiem. Ale coś się zmieniło. W kolejnych dniach zaczęły pojawiać się relacje ludzi, którzy mieli żywe sny, wizje przyszłości, w której Polska staje się centrum pojednania między Wschodem a Zachodem. Miejscem, gdzie nauka i duchowość idą ramię w ramię, gdzie pamięć przodków jest czczona, ale nie staje się więzieniem. Gazety zaczęły pisać o nowej polskiej świadomości, a nawet debaty polityczne zmieniły ton. Polaryzacja ustąpiła miejsca poszukiwaniu sensu, korzeni, celu. W Krakowie grupa młodych ludzi założyła szkołę opartą na zasadach centurii, nie jako dogmat, lecz jako inspirację do myślenia o czasie w sposób cykliczny i symboliczny.
W Gdańsku artyści stworzyli wystawę zatytułowaną I zasłona, i orzeł, łączącą technologię ze sztuką duchową. A w Warszawie wzniesiono nowy pomnik, kamiennego orła z kryształowymi oczami, zwróconego na wschód, z inskrypcją 2025, rok, w którym ujrzeliśmy lustro. Ostatnia scena ukazuje dziecko idące przez lekko ośnieżone pole, trzymające starą księgę. Zatrzymuje się przed samotnym drzewem i zaczyna czytać na głos. Gdy czas złoży się w sobie, lud orła zostanie wezwany, by pamiętać. Kamera powoli się oddala, ukazując pole, czyste niebo i łagodny szum wiatru. Ekran ciemnieje, a ostatnie zdanie pojawia się na tle ciszy. Proroctwa nie mówią, co będzie. One tylko przypominają to, co już jest w nas. Kropka.